Cześć kochani, z tej strony Marta Madej, evipassjonatka. Spotykamy się dzisiaj na YouTubie Art Story i zrobimy sobie y, tagusiowy shaker. Ja tutaj sobie odmierzam od akurat wystających elementów z tagusia, którego wycięłam sobie z wykrojnika. Możecie też użyć oczywiście y, wyciętego przez siebie formatu taga prostego. Nie musi być taki jak mój. Szukamy sobie środeczek, więc odmierzam sobie, ile ma dół i dzielę sobie, sobie na pół, akurat od punktu do punktu, bo mój jest taki nietypowy w kształcie. To samo robię na górze i łączę sobie, robiąc prostokąt. Tu z jednej i z drugiej strony zostawiłam sobie po trzy centymetry, tak żeby faktycznie ten prostokąt był na środku. Teraz sobie wytnę jedną kreskę, łatwiej mi się będzie wycinało. Do środka tagusia użyję tła z nuty zapomnienia, to jakiś skrawek, który mi został po tworzeniu kartki. Odmierzę sobie tak, żeby mi nic ani nie wystawało, ani nie było za krótkie, nie widać było tego, że jest powycinany za krótko pod shakerem, więc trzeba sobie dokładnie posprawdzać, poprzymierzać i dopiero poucinać. Tło gotowe, możemy sobie teraz to podwyższyć. Ja używam takiej taśmy jednomilimetrowej. Wcześniej przykleję sobie oczywiście jeszcze szybkę w postaci folii. Troszeczkę, tak pół milimetra więcej niż ma nasz prostokąt.
Wiem, że niektórzy kleją folię na taśmę dwustronną, ja kleję na klej introligatorski i nic mi się naprawdę z tym nie dzieje, to się trzyma, więc myślę, że to wedle uznania. Mam tutaj morskie elementy przygotowane, te najnowsze. Uznałam, że z tyłu włożę sobie tylko stateczek, bo tło jest tak piękne i ten sta-, te stateczki i ta łódeczka, że szkoda to naprawdę zakrywać. Dam sobie tylko trochę elementów na dole, zbuduję sobie kompozycję, a tło y, zrobi robotę. Jeszcze poprawiłam sobie tu dziurki, bo wykrojnik nie dokroił mi do końca, no niestety, bywa i też tak. No i jeden z moich ulubionych etapów, y, czyli układanie kompozycji, y, ale najpierw przykleję sobie y, tu nasz wierzch tagusia do tła i wysypię sobie piaseczkiem, bo tak najpierw chciałam dać kuleczki, ale potem stwierdziłam, że no do tego obrazka z dołem, mm, gdzie mamy piasek, idealnie przyda się piaseczek. I tutaj mam taki właśnie mineralny proszek, który wygląda jak piaseczek. Dam sobie go niedużo, bo podniosłam delikatnie ten przód, więc nie chcę, żeby mi się coś tam podnosiło. No i dobra, możemy kleić i robić naszą kompozycję.
Stwierdziłam, że nie mogę się oprzeć i dodam jeszcze piaseczku na dół. Tagusia, wszystko będzie piękne, spójne. No zobaczcie sami. Jeszcze tylko wstążka, napis i gotowe. I morski taguś gotowy.